Budowlaniec wymienia rozrusznik. Kabli, makaronów części. Ciekawe, czy to dam radę zrobić. Najdłuższe śruby zawsze na dole są, ale już wiem, że to jest to rozrusznik. Dobra, walczę dalej. Jakieś kabelki tu teraz. Uff. Wsio.
Kurwa, tadam. Mam cię chuju. O kurde. Ja jebie. Masakra. Dobra, wyciągać już umiem.
Jedziemy do lekarza albo po nowy. Jest inkszy. Oby działał. Dobra. Biorę się do akcji, będzie wstyd, jak to nie zadziała. Jak będzie skucha, to się przyznaję bez bicia, że pierwszy raz w życiu takie coś robię. Freja, chodź. O, panie. Będzie żyć? Mhm. Się okaże. Tak, tak, zadzwoni. Pan mechanik. Wielki mechanik. Dobra. Układam te, te gadżety. Ostatnia część. To był kołek jakiś, ale będzie wersja sportowa odchudzona. To mam, to mam. Plus. Klucze zabrać. To jest mało ważna obudowa. Dobra. Do kabiny. Zaczyna się. Jest. Juhu. Brawo ja.
Jak w Mercedesie. Dzięki Mustafa, dzięki Mustafie zaoszczędziłem dwieście pięćdziesiąt złotych co najmniej. Mechanik chciał ponad trzy stówki za wymianę. Używany rozrusznik siedemdziesiąt złotych. Operacja dwie godziny. Udało się. Dzięki wielkie, przyjacielu. Udało się. Bum bum hula. Zaoszczędziłem dzięki tobie. Zawsze mogę na ciebie liczyć.